W minioną środę miało miejsce doniosłe wydarzenie w polskiej polityce. Karol Nawrocki złożył przysięgę na stanowisku prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, co przyciągnęło uwagę nie tylko mediów, ale również specjalistów od mody. W tym dniu Marta Nawrocka, żona nowego prezydenta, zaskoczyła wszystkich swoimi dwiema stylizacjami, które zwróciły uwagę nie tylko na jej osobę, ale również na szerszą dyskusję o modzie w Polsce. Obie stylizacje, mimo że różne, wzbudziły wiele emocji wśród obserwatorów. W pierwszej z nich, podczas swojego wystąpienia, Marta Nawrocka wystąpiła w błękitnym komplecie, który z pewnością wyróżniał się na tle mniej wyrazistych outfitów. Składał się on z klasycznej, ołówkowej spódnicy i dopasowanej marynarki, której oryginalny krój podkreślał jej sylwetkę. Natomiast w drugiej stylizacji postawiła na elegancję i swobodę. Jej biała, przypominająca marynarkę, i długie, czarne spodnie przyciągały wzrok, stanowiąc doskonałe połączenie klasyki i nowoczesności. Warto zaznaczyć, że Blanka Lipińska, pisarka i influencerka, również zgłosiła swoje spostrzeżenia na temat Marty Nawrockiej na swoim profilu w serwisie Instagram. W nagraniu podkreśliła, że nowa pierwsza dama, jako młoda osoba, ma potencjał, aby stać się ambasadorką polskiej mody. Sugerowała, że Marta powinna korzystać z usług polskich projektantów, stylistów i fryzjerów, co mogłoby przyczynić się do większej ekspozycji polskiej mody na międzynarodowej scenie. Blanka Lipińska zaznaczyła także, że w Polsce mamy wiele utalentowanych specjalistów w dziedzinie mody, którzy mogą z powodzeniem pomóc w kreowaniu wizerunku pierwszej damy. Jeśli Marta Nawrocka dobrze dobierze współpracowników, jej styl może być wyjątkowo inspirujący dla innych Polek. Oczywiście nie można zapomnieć, że bycie pierwszą damą wiąże się z wieloma obowiązkami, które mogą wpływać na życie osobiste. Blanka Lipińska dostrzegła, że Marta Nawrocka będzie musiała połączyć rodzinne zobowiązania z rolą reprezentacyjną w kraju, co może być sporym wyzwaniem. Warto w tym kontekście przypomnieć, że opinii na temat jej stylu na pewno nie zabraknie, a publiczne wystąpienia będą obiektem nieustannej oceny. Jednak niezależnie od tego, jakie wyzwania przed nią stoją, Marta Nawrocka ma szansę na stworzenie własnego, unikatowego wizerunku, który być może na stałe wpisze się w historię polskiej mody. Jak pokazuje historia, pierwsze damy często stają się ikonami stylu, inspirując innych do wyrażania siebie poprzez modę. Na pewno warto śledzić, jak rozwija się ta historia oraz jakie decyzje podejmie Marta Nawrocka w nadchodzących miesiącach. Jej stylizacje będą z pewnością komentowane i analizowane, więc możemy spodziewać się wielu emocjonujących chwil w nadchodzących latach. Ciekawe, jak dostosuje się do roli pierwszej damy, w której, jak zaznaczyła Lipińska, będzie musiała łączyć różne aspekty swojego życia i nieprzerwaną presję oceniania przez społeczeństwo. Jak widać, bycie żoną prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, zwłaszcza w dobie mediów społecznościowych, to nie tylko zaszczyt, ale i prawdziwe wyzwanie.